Siemano, witajcie, z tej strony CX FAILIP XT, a dzisiaj zakończenie serii z łyżkami. Ostateczna wojna. Ja mam Big Łychę, oni nie. I zaczynamy ten koncert.
Dobra, lecimy tym koncercie.
O, w dupę.
Już.
Żyję.
Lele, chodź tu.
Jak widzicie, moc Big Łyżki dzisiaj mnie nie zawodzi.
Nie, nie żyję.
Dlatego w dzisiejszym odcinku będziemy robili ostateczną wojnę przeciwko łyżkom, grając Big Łyżką, czyli ich największej armacie. Ło.
Jest! Nie. Jest! Ostatni cios.
Uff! Nie! Zginąłem! Big Łyżka została stracona! Po Big Łyżce! Wszystko przez tego głupiego,
Dobra, koniec.
nędznego imbecyla! Po Big Łyżce Big Łyżka została stracona!
Ej, dobra. Dobra, Filip, muszę się nauczyć płakać na powołanie, dobra? A już przerwałeś?
Wiem. Ale Big Łyżka została stracona.
Dobra.
Ty? Ej, dobra, wbijmy 170 kili na tym odcinku. No bo trochę grałem w tą grę. Nie ukrywam.
Trochę, to dosłownie nie spałeś.
<laughs> A to tylko jedna noc była. Możecie napisać w komentarzu, jak wam mijają wakacje. Wakacje będę się starał robić filmy częściej, o ile nie będzie takiego upału, jak ostatnio. Widzimy się w następnych filmach. Nara.